Na kłopoty organizacja. Czy ludzie naprawdę tak kiepsko radzą sobie z własną planetą? Niestety, jest w tym sporo racji. Ludzie bardzo się rządzą na swojej planecie, ale rządzą się słabo. Z jednej strony nasz gatunek ma wielkie sukcesy i w porównaniu z innymi stworzeniami jest bardzo do przodu. Żyjemy sobie wygodnie, mamy ciepłą wodę w kranach, umiemy się leczyć. Wymyśliliśmy szkoły, pieniądze i internet. Od czasu do czasu latamy na księżyc. Z drugiej strony nie potrafimy rozwiązać wielu prostych spraw pomiędzy sobą i choć jesteśmy ludźmi, wciąż zachowywujemy się jak zwierzęta, a czasem jeszcze gorzej. Mamy mnóstwo niezałatwionych spraw do poukładania i naprawy. Wiesiek. Świat do remontu. To, o czym dorośli ci nie mówią. Nie zaczynajcie książki od obrażania zwierząt. Ludzie są bardzo do przodu, ale niby w czym? No powiedz mi, Wiesiek. Patrz, co mam. Tracą ważność dopiero w sobotę. Nie filozofuj, tylko rozpalaj grilla.
Znowu to samo, co za ludzie. To niby my śmiecimy i niszczymy środowisko. To my napadamy na innych i wywołujemy wojny. Ej, Kryśka, czasem napadamy wieś. Kryśka. Jak ludzie nie potrafią, to my możemy zarządzać planetą. Od razu będzie porządek. No i gdzie z tym ryjem, świnio?